Cześć wszystkim, Marek z tej strony, witam w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj sobie zagramy w indyczka Boppio, <laughs> nie wiem jak to się czyta, Boppio. Z tego co udało mi się zorientować, to jest gra w stylu Factorio, sobie nazwijmy w ten sposób. I tylko że w 3D i jest nowa, wyszła dosłownie kilka dni temu, więc pomyślałem sobie, że można by ją przećwiczyć. Szczerze mówiąc, powiem wam, że to wygląda jak niemalże jak <laughs> nazwanie tego zrzynką Factorio moim zdaniem jest bardzo konkretnym niedopowiedzeniem, chociaż widzę, że gra bardzo słabiutko działa. Na moim całkiem porządnym komputerze widzę, że przycina ostro. Nie da się zoomować. Aha, to jest maksymalne zoomnięcie, znaczy cofnięcie. Okej. Czy to jest królik? Patrzcie, on ma uszy. Ewidentnie ma uszy, ale z tyłu widać ludzką skórę. Strasznie to dziwne. Aha, i ma krótkie rękawy też jeszcze do tego. Ale motyw. <laughs> Nazwanie tego plagiatem moim zdaniem jest trochę niedopowiedzeniem. Dobra, mamy wstawić sobie habitat. Dobra, to postawmy ten habitat. Zobaczymy, o co z tym chodzi. Okej. I co teraz? Aha, nie wykryto żadnych researchu żadnego. Tu mamy mapę, ustawienia, tak. Inventory, a i są badania. Dobra, czyli start research. Musimy przynieść 50 sztabek żelaza i 10 drewna. Dobra, przećwiczmy sobie tą grę, bo ciekaw jestem, co z tego będzie, ale tak jak widziałem, gra jest sprezentowana, jak mnie pamięć nie myli, przez Pablosa, jednego z piwniczaków, który regularnie zresztą podrzuca mi różne gry do ogrywania na indyki tygodnia. I kosztowała chyba, nie pamiętam, 30 zł, 40. Mam wrażenie, że chyba więcej ona nie powinna być warta, bo jest bardzo mocno niedokończona. 30 FPS-ów przez cały czas mam. Ostre taki lag jest w poruszaniu się. Znaczy właściwie nie w poruszaniu się, tylko w chodzeniu. Wszystko jest takie strasznie sztywne. Ale dobra, to jeśli to jest wczesny dostęp, to możemy to wybaczyć, nie? Tylko fascynuje mnie to, że to jest po prostu Factorio, tylko że w Z dodanym trzecim wymiarem. Właściwie nawet nie trzecim wymiarem. Dobra, trzecim wymiarem, bo to wszystko jest chyba w izometrii, jak się nie mylę, czy w perspektywie. Nie, to jest perspektywa ewidentnie. No dobra, dobra. Co oni tutaj chcieli? Chcieli, że to jest miner. O, to jest frustrujące. Zobaczcie, że to okienko z informacją, co to jest, pojawia się z dużym opóźnieniem. I rozumiem, jeżeli kogoś to będzie trochę denerwowało. Aha, co? Okej, aha, fuel tutaj dodajemy, dobra, już widzę. Dobra, i co jeszcze tutaj mamy? Piec, dobra. To wstawmy sobie piec, to się jakoś obraca, dobra. I tu coś jest, co wygląda jak pasy transmisyjne. Wstawmy to w taki sposób, żeby tymi pasami transmisyjnymi jakby zwrócone było we właściwą stronę, ale chyba to nie robi różnicy. Dobra. Ciekawe, czy skróty z Factorio działają. Nie. Dobra. W takim razie wrzućmy tutaj to. Z shiftem można wrzucać, ok. I tu możemy sobie zmieniać opcje jeszcze receptur, nie? No dobra. Dosyć szybko się to przetapia. Niech to się tutaj przetopi, bo z tego, co widziałem, to to, co mamy do odblokowania, to są... To zróbmy sobie jeszcze jeden tutaj. To, co jest do odblokowania, to są chyba pasy transmisyjne, jak się nie mylę. Dobra, i wrzućmy od razu tutaj i idę ścinać dalej drzewa. Ta gra jest całkiem fajnym przykładem na to, jak nie robić gier. Już pomijając fakt, zobaczcie, że jak ona jest fatalnie zoptymalizowana, że to ledwie działa mi na komputerze. To jeszcze kwestia jest takich rzeczy jak na przykład sterowanie. W grach komputerowych super ważne jest, żeby kamera na przykład poruszała się w bardzo taki naturalny sposób. I zwróćcie uwagę, że w większości gier jest coś takiego jak akceleracja, czyli jak na przykład postać idzie, to ta kamera rusza z kilkuklatkowym opóźnieniem. To znaczy to nie jest tak, że kamera jest przyczepiona na sztywno do postaci, tylko postać najpierw rusza, a potem kamera ją na przestrzeni dosłownie kilku klatek dogania. Tego nie widać na pierwszy rzut oka, ale to sprawia, że ta kamera porusza się naturalnie. Tak samo jak postać się zatrzymuje, to kamera jeszcze przez chwilę potrafi się na przykład, potrafi zwolnić, zanim się zatrzyma. I tak dalej. To wszystko sprawia, że to są takie detale, których nie widać na pierwszy rzut oka, ale które są wyczuwalne, jeżeli się gra w grę, w której tego nie ma. I mam wrażenie, że tutaj trochę to zostało pominięte przez twórcę. Zakładam, że gra jest pewnie tworzona przez jakiegoś pojedynczego człowieka, który po prostu ma trochę wolnego czasu i po godzinach po pracy na przykład sobie przy tym siedzi, bo to zwykle tego typu gry są właśnie przez takich ludzi tworzone. Także nie mam pretensji, absolutnie.
Ale mimo wszystko fajnie by było, gdyby bardziej dokończone coś było wrzucane za pieniądze, bo w tym momencie, na tym etapie, to ta gra, powiem szczerze, tak trochę jest, trochę bardziej jest, wygląda jak praca na zaliczenie studiów, powiedzmy w ten sposób. Dobra, udało nam się, widzicie, item transport zrobić i tutaj mamy to i potrzebne są do tego sztabki miedzi, tam, tak, dobra. I jak to działa? Stąd tutaj. O, okej. Przypomina mi to trochę konwejory z Satisa, nie? Jest podobieństwo. I po prostu łączymy maszyny tym. Ten system mi się nawet podoba. Powiem wam, że to jest strasznie wygodne. Zacząłem tutaj kopać węgiel, ale powiem szczerze, że... Aha, można węgiel wykorzystywać do tych piecy, a tutaj można węgiel wrzucać? Też można. Okej, dobra, to tutaj wrzucamy cały węgiel. Zróbmy sobie jeszcze... A, żelazne sztabki są potrzebne. Tu są żelazne sztabki. To zróbmy sobie tych maszyn od węgla kilka. Ciekaw jestem, czy ten trik z jak się ta gra nazywa? Z Factorio <laughs> będzie działać, czyli że można podłączyć ze sobą kilka maszyn, żeby przerzucały między sobą urobek. Zobaczmy, jeśli tak zrobimy, to czy one będą się wymieniać, tak że będzie to w kółko kursować tutaj. Tak, widzę, że one się jakby wymieniają. Dobra, i teraz co się będzie dziać? O, już tutaj się też wypełniło. No dobra, czyli one będą tutaj się teraz na same napełniać, także możemy sobie to zostawić na jakiś czas. Później pewnie to będzie już zapełnione węglem, który będziemy mogli sobie podbierać co jakiś czas. A my tutaj możemy pozamieniać paliwo na węgiel, który jest na pewno bardziej wydajny. Ej, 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 nie stąd, stąd, dobra. I zaraz zobaczymy sobie, jakie następne zadania zostały do wykonania. Od razu mogłem zbierać w sumie te rzeczy, żeby od razu wrzucać do pieca. Chociaż chyba w tym momencie już nie muszę tego robić, nie? <laughs> Dobra, to tylko dla formalności tutaj to wrzucam. Okej, dobra, następne zadanie w takim razie. Tutaj mamy ten science i tutaj mamy automatycznego montera, który jest robiony z miedzianego drutu i płytek, tak. I jeszcze kółek zębatych brakuje. No, Wiecie, o ile można się wykłócać, czy Satisfactory jest grą inspirowaną przez Factorio, czy nie, no ewidentnie jest, nie? Ale jest miejsce na polemikę, nie? To tutaj nie ma żadnych wątpliwości co do tego. To jest absolutny pewniak, <laughs> że ta gra jest, nazwijmy to, plagiatem. Dobra, czyli wygląda na to, że tutaj ten zbiornik na ten urobek jest niewielki, po 5 kawałków tylko się zebrało. Strasznie mało, liczyłem na to, że będzie troszkę więcej. Dobra, za jakiś czas tutaj sobie wrócę. Okej, tak się kraftuje przedmioty, trzeba trzymać. To jest coś, co zaczynam doceniać. Powiem szczerze, zawsze mnie, oczywiście korzystam, no bo nie ma często wyboru, nie? Ale zawsze mnie to dziwiło w grach, jak mieliśmy sytuacje takie jak na przykład w Factorio, czy to jest już odblokowane? Chyba jest. To jak to postawić? Factorio czy w tym, czy w Seven Daysie na przykład, że tam możemy sobie craftować przedmioty w plecaku, nie? Bardzo, no, mój taki najbardziej ulubiony system craftowania we wszystkich grach, jakie widziałem, to jest The Long Dark, gdzie craftowanie przewija czas i jak skończymy craftować, to się robi nagle noc i na przykład, a jak jest noc, to nie można craftować po ciemku, chyba że mamy źródło światła albo jest bardzo jasna księżycowa noc. Także tam system mi się bardzo podoba. I tutaj ten system, powiem szczerze, też mi się podoba, że trzeba trzymać ten przycisk, żeby bohater robił ten kabel, nie? To nie jest tak, że ojejku, ale już mam odruch. <laughs> To nie jest tak jak w innych grach, nie? Ej, a właśnie, przy okazji, czy jeśli zrobimy sobie coś takiego, to czy to będzie automatycznie tutaj przerzucane? To jest fajny system, że to działa inteligentnie, chociaż powiem szczerze, fajnie by było, gdyby to trochę skomplikować na przykład, bo w tym momencie te maszyny same wiedzą, gdzie mają sobie przerzucać te materiały, nie? Nie ma tutaj dużej filozofii. A gdyby tak zrobić podobny system, tylko że nie możemy łączyć ze sobą, bo tu jest na przykład żelazo, a tu jest miedź i wtedy żelazo mogłoby przechodzić tutaj do tych miedziowych rzeczy, nie? I trzeba byłoby robić jakieś rury inteligentne na przykład z filtrami, które by przekierowywały to żelazo w określonym kierunku. Bo tak to nie wiem, czy to jest do końca idealne rozwiązanie, ale dobra, nie będę się tym przejmował. Wstawmy to tutaj. Ciekaw jestem, czy to będzie... Nie, dobra, to na razie niech będzie tak. Okej, próbuję wykombinować, jak postawić ten automatyczny assembler i nigdzie go tutaj nie widzę. Zobaczcie, że jak wejdę sobie tu, nie? I tu kliknę, to już jest niby odblokowane, nie? Chociaż, a może nie jest?
Co mam kliknąć, żeby to odblokować? Research time 20, ok. Bo poprzednio jak odblokowaliśmy te rury, nie? To tutaj był przycisk do odblokowania, dobrze pamiętam. A teraz nie widzę tego przycisku, czyli to już jest chyba odblokowane. Pojęcia nie mam, jak to działa. Czego nie kliknę, nic się nie dzieje. Czyżby tak to jest, jak się gra w niedokończone gry? <laughs> Nie zdziwiłoby mnie to, szczerze mówiąc. Dobra, przydałyby się jakieś skrzynie na przykład w tej grze, ale coś mam wrażenie, że chyba utknęliśmy przez to, że nie możemy dalej niczego zbudować. Ale lipa, autorze drogi, żeś strzał chyba zrobił, bo nie wiem, czy ja może taki durny jestem. Aż sprawdziłem nagranie, <laughs> które wcześniej zrobiłem, żeby sobie przypomnieć. Tak, tu był przycisk zacznij badania, nie? Wygląda na to, że mamy jakiegoś buga, bo nie ma tego budynku, nie mogę go postawić. Ha! Ale motyw. Dobra, spróbujemy wyłączyć grę i zobaczymy, co się stanie, ale zapiszmy sobie, tak. Ale jeżeli gra robi taki myk już na dzień dobry, to trochę niedobrze, nie? Zróbmy sobie tutaj load. Wydaje mi się, że takie rzeczy nie powinny się dziać w przypadku, gdy mówimy o grze, która dopiero co wyszła. Bo wiecie, może to jest tak, tak miałem na przykład z grą tą, jak to się nazywało? Untold Story, czy jak to tam było? Ten Minecraftowa taka zrzynka z teksturpakiem i modem. Była taka gra, którą ostatnio dużo ludzi namawia, żebym w to grał. I tam jest moim zdaniem na tyle niefajny system, że no tak, widzicie, tutaj też tego nie ma. Zepsuta ta gra jest. <laughs> Dobra, wiecie co zrobię? Zrobię tak, że spróbuję uruchomić grę od nowa i zobaczymy, co się stanie. Uruchomiłem teraz od nowa, na innym save'ie gramy i zebrałem już potrzebne przedmioty, 20 tych, 13 tych. I tutaj już kliknąłem wcześniej, zanim jeszcze zebrałem potrzebne przedmioty, kliknąłem w to badania i nic się znowu nie stało. I się zastanawiam, czy przypadkiem nie liczy się kolejność, że ten przycisk Research trzeba kliknąć dopiero jak ma się potrzebną liczbę przedmiotów. Jeśli zrobimy to wcześniej, to wygląda to, że gra się blokuje. Spróbuję uruchomić jeszcze raz od początku wszystko i zobaczymy po raz kolejny. Nazwijmy sobie to jakkolwiek. Dobra, mamy już potrzebną ilość przedmiotów, tym razem tutaj i kliknijmy w takim razie na Start Research. Czy to jest pasek postępu tutaj? Bo zobaczcie, że tu jest na dole napisane Research Time 10 minute, ale ja nie pamiętam, żebym tu widział, że tutaj coś się przesuwa.
Poczekam te parę minut i zobaczymy. Moim zdaniem to jest strasznie nieczytelne i to powinno być dopracowane. To jest kolejny taki właśnie detal, że gracz nie ma wiedzy na temat tego, co się dzieje dokładnie w grze. Chyba że to już się odblokowało. Nie, jeszcze się nie odblokowało. Poprzednio nie zwróciłem uwagi na to. Będę musiał poobserwować w takim razie, zobaczymy. No, minęło kolejnych 10 minut i nic się nie stało. Tym razem nawet ten pierwszy etap się nie chce odblokować. <laughs> Wygląda na to, że ta gra jest po prostu tak bardzo niedokończona, że w ogóle nie działa w tym <laughs> momencie. Muszę pochwalić autora za wydanie tak gry niedokończonej, że niegrywalnej. <laughs> Moim zdaniem to jest wyczyn. Chociaż pamiętam, że jak wyszła pierwsza wersja gry Helion, nie wiem czy pamiętacie, jednej z moich takich najbardziej ulubionych gier kosmicznych, które grałem. Ta gra była turbo niedokończona jak wyszła i oberwało im się za to strasznie. Autorzy potem już nigdy nie byli w stanie się podnieść z tych negatywnych komentarzy, które dostali przy okazji wydania właśnie we wczesnym dostępie tej takiej bardzo niedokończonej wersji. I no, nie ukrywam, należało im się, bo wydali naprawdę słabą grę wtedy, w tą pierwszą wersję, nie? Ale to sprawiło, że już nigdy potem nie byli w stanie zebrać na tyle dużo pozytywnych ocen, żeby odbić te negatywne do góry trochę i w ten sposób zwiększyć sprzedaż gry. I musieli niestety w 3/4, czy tam w 2/3, kiedy gra już była prawie gotowa, zawiesić projekt, bo nie mieli za co jej dalej rozwijać. Szkoda strasznie. Tutaj niestety w tej grze nie widzę dużego potencjału na rozwój, szczerze mówiąc. Mam nadzieję, życzę dobrze autorowi, mam nadzieję, że odniesie jakieś większe sukcesy, bo to jest jednak sporo pracy, żeby coś takiego zrobić, co tutaj udało mu się stworzyć, ale to nie jest produkt, który moim zdaniem warto kupić, zwłaszcza na tym etapie. Taka ciekawostka, pomyślałem, że może was zainteresować. Dobra, będę kończyć na tym dzisiejszy odcinek. Wyjdzie super krótszy niż zwykle, ale nie chcę bez potrzeby przedłużać. Jeśli macie jakieś pomysły, w co my moglibyśmy sobie pograć następnym razem, jakąś nową serię, może myślałem o Astroneersach, to dajcie znać. Będę się jeszcze zastanawiać. Tylko błagam, nie piszcie w kółko tych samych tytułów, bo to już się robi nudne. Na pewno nie będę grać w RimWorld, w Ark Survival Evolved i podobne tytuły, bo te już przerabialiśmy milion razy na kanale i nie ma sensu po raz kolejny do tego wracać. Tak, seria ze Scrap Mechanic również będzie, jak tylko wyjdzie aktualizacja do tej gry, tak samo z Seven Daysem i podobnymi grami. Cześć w takim razie wszystkim i do zobaczenia, do usłyszenia w następnych odcinkach. Hej!